Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Jestem Chimek i tak jak co dzień, także i dzisiaj mam dla Państwa najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. W tym filmie znajdziecie Państwo świeżutką ofertę Lidla, która już od czwartku do znalezienia będzie w sklepie. W ofercie natomiast kilka moim zdaniem hitów sprzedażowych, jak chociażby duży rabat na masło typu osełka. Ja jednak poza wskazaniem niewątpliwych okazji chciałbym Państwa dzisiaj zachęcić do kupna cytrusów, chociaż podejrzewam, że w każdej szanującej się kuchni owoce te stanowią codzienny element. Zaczynając od cytryn poprzez pomarańcze, niezwykle słodkie w tym roku mandarynki, aż na grejpfrutach czy pomelo kończąc. A może właśnie nie kończąc. Jest bowiem taki cytrusowy owoc, który bywa w sklepach stosunkowo rzadko, a jest warty zwiększonej uwagi. Jest nim owoc bergamoty. Ta rosnąca w południowych Włoszech roślina daje owoce przypominające nieco limonki, ale wielkości cytryn. Chociaż nie jest zbyt popularna, to jej smak zna jednak chyba każdy. Jest bowiem stosowana do aromatyzowania herbaty Earl Grey. To właśnie dzięki bergamocie herbata ta ma tak charakterystyczny zapach. Ja jednak polecam Państwa uwadze same owoce bergamoty, które żeby zdobyć, to trzeba się jednak nieco wysilić. Zazwyczaj nie zalega ona na półkach sklepowych, a jak już jest, to nie zwraca swoją obecnością większej uwagi. Warto bowiem wiedzieć, że posiada ona niezwykłe właściwości wspomagające prawidłowy poziom cholesterolu. Jest wręcz wprost zalecana przez lekarzy zajmujących się tym zagadnieniem. Do tego wspomaga leczenie stanów zapalnych czy pomaga chronić się przed cukrzycą. Bergamota jest prawdopodobnie najzdrowszym popularnym cytrusem, a ja mam nadzieję sprawić, że będzie jeszcze bardziej popularna. Czy bergamotę znajdziecie Państwo w swoim ulubionym sklepie? Nie wiem, ale jeżeli będziecie o nią regularnie pytali, to na pewno w końcu się pojawi. I dobrze by było, żeby na stałe we wszystkich sklepach zawitała. Ale przede wszystkim ważne, żeby zawitała w naszej codziennej diecie. Osoby, które udało mi się zainteresować tym niezwykłym owocem, zachęcam do zgłębienia tematu, a informacji na ten temat w internecie jest bez liku. Wszystkich za to zapraszam także na inne filmy na kanale Gazetki i Promocje, gdzie codziennie znajdziecie najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zasubskrybowania kanału oraz do regularnych na nim wizyt. Życzę także udanego dnia i niezwykle satysfakcjonujących zakupów. Miłej lektury I do zobaczenia w sklepie.